Siemanko kochani, bardzo ważne info. Zwycięzca Trxa 4M nie mógł się zalogować do konta. Finalnie wczoraj próbował mi oszukać, że się to mu udało, no ale niestety przejrzałem go, nie udało się mu to, więc no musimy losować jeszcze raz. Tak więc zrobimy tak, że wszystkie osoby, które już wzięły udział, tylko mogą go wygrać. Zablokowałem już możliwość komentowania filmiku. No i myślę, że w weekend uda nam się to zrobić. W następnym filmiku opowiem Wam o wszystkim, o całej sytuacji, co się działo, jak to wyglądało. No i dokładnie powiem Wam datę i godzinę, kiedy będziemy losować główną nagrodę. No szkoda, że taka sytuacja się stała. Chciałem już ten temat mieć zamknięty, chciałem wydać, chciałem mu dowieźć osobiście, bo był z Krakowa, więc bardzo fajnie by to wszystko wyszło. No ale niestety, no trudno, no szkoda. Zobaczcie, tutaj mam akurat rozgrzebanego X-Maxa, wyciągłem z niego serwo, wymieniam serwo, ta połóweczka jeszcze jest brudna, a ta już jest piękna, czyściutka. Zobaczcie, jak się świeci, prawie jak nóweczka. Na razie, dzięki.